No i Iseki został skończony. Prawie dwa miesiące czasu trwała cała procedura. Części to około sześć tysięcy złotych, niecałe. Koszt części, robocizny to sami sobie zdajecie sprawę, ile kosztowała. Tak wygląda traktor po skończeniu. Tak ładnie pracuje. Równiuteńko. Wszystko oczywiście działa, nawet zapalniczka, która jest tu. Klakson. Światła mamy. Kierunki. Drugi. Nawet jest czujka sprawdzania filtra paliwa, e, przepraszam, filtr, e, zapchanego filtra powietrza. Zapalniczka oczywiście się grzeje. E, zgasimy, powiem co dalej. Hop. I teraz tak. Ogólnie Iseki T L i seria T U, e, oczywiście te kanciaki stare, to są serie, które e, były dość skomplikowane w produkcji. E, z dużej ilości elementów się składały, z dużej ilości podzespołów i to są dobre ciągniki. Przede wszystkim to są ciągniki na lata, ale e, w pewnym okresie produkcji, z tego co coś tam wyczytałem na, na historii marki Iseki, to, że nie był ten model opłacalny w produkcji, tak? No bo no sami widzieliście po filmach, z ilu tu elementów się składa przecież w normalnym ciągniku. To macie tak, błotnik, błotnik, obudowę z maską i to jest wszystko, a tu blaszki, blaszeczki, wszędzie, wszędzie wszystko. Eee, starałem się jak najlepiej tego Iseki zrobić. Śrubki też ocynkowane są w brązowym ocynku. Eee, siedzenie e, podrożały ostatnio te siedzenia, no ale musiałem kupić nowe, no. Nowe to nowe, jednak będzie się wygodniej jechało, jest z grubego materiału, jest gruba gąbka, jest ok. Eee, licznik, również wszystko posprawdzane, porobione. Problem stanowiła ta oto mata. E, to jest e, mata chroniąca przed, przed temperaturą. Ona jest używana w sportach motoryzacyjnych e, i kosztuje sporo pieniążków, bo dwieście złotych chyba metr kwadratowy. No nie będę szczędził, tak? Wymieniłem. Chłodnica to sami wiecie, filtry, akumulatory, wszystko nowe. Rozpiska jest oczywiście oryginalna.
E, silniczek bardzo ładnie pracuje. Kompresja jest prawie że seria. Więc spód tak samo. Porobione wszystko. Może tak, <clears throat> zacznijmy od instrukcji obsługi tego ciągnika. Bo jeżeli się zapatrzycie w taki ciągnik, zaopatrzycie, przepraszam, w taki ciągnik, to tak, sprzęgło wciskamy przy odpaleniu, ponieważ sprzęgło ma czujnik, który odcina nam zapłon. Musimy wcisnąć sprzęgło. Świece grzejemy w lewo, tu jest okienko do sprawdzenia świec i gwarantuję Wam, że w większości modeli nie będzie w ogóle widoczne. Jak świeca się nagrzeje na czerwono, znaczy ta sprężynka nagrzeje się na czerwono, odpalamy i tyle. Hop, odpalamy. Eee, tu jest gaz ręczny, tu mamy gaz nożny, tu mamy automat podnośnika i również w większości modeli będzie to rozwalone. Tu jest zrobione jak się należy. Czyli jak ustawimy sobie pozycję na podnośniku tutaj, to wtedy w trakcie pracy skończenia e, rajki podnosimy sobie automatem i opuszczamy z powrotem do zadanej pozycji, którą mamy ustawioną tu. E, tu mamy regulację opuszczania, szybkości opuszczania podnośnika, siedzenie oczywiście regulowane, można sobie odsunąć. E, I teraz e, ważna kwestia biegi, bo ten ciągnik ma bardzo dużo biegów. dwadzieścia cztery, jak dobrze pamiętam, w rzeczywistości. Mamy tak kombinację L H, L H, H L i M K. I teraz tak możemy sobie ustawić high, high, to będą najwyższe biegi. Później będzie H L, L L, L M i chyba na tyle. cztery, cztery, poczekajcie, cztery albo sześć kombinacji jest tych, tych biegów. Czyli dwadzieścia cztery biegi, naprawdę od takich bardzo, bardzo wolnych pełzaków po te szybkie dojazdy. cztery prędkości wałka W O M. jeden, dwa, trzy, cztery. No i napęd na cztery załączany. Tutaj tam jest blokada mechanizmu różnicowego. Hamulec ręczny, słuchajcie, jak w prawdziwym ciągniku czy tam samochodzie. Zawsze wiecie, jak jest blaszka, tam zaciągasz i trzyma. No i biegi jazdy. Tu mamy biegi jazdy. Często jest uszkodzony ten mieszek i przez ten mieszek stąd spływa woda i do tego mieszka wlatuje woda do skrzyni przez ten mieszek. Więc możecie mieć problem z wodą w skrzyni biegów i e, w oleju. Dlatego trzeba ten mieszek wymieniać na czas, jak się uszkodzi. Tu mamy gaszenie, tu mamy bezpieczniki. E, na zimę jak zostawiamy ciągnik bądź na dłuższy postój, to wciskamy sprzęgło, zaciągamy tą wajchę, żeby się sprzęgło po prostu nie sklejało po zimie. Tu mamy miarkę oleju. Eee, no i co więcej? Wałek W O M standardowy. Tu ustawiamy sobie kąt do orki, będzie oczywiście e, jak znalazł. Eee, no i co więcej? To jest bardzo prosty ciągnik, bardzo prosty w obsłudze.
Światła, kierunki, to jest czujnik zapchanego filtra powietrza, klakson. E, w tym modelu właśnie chciałem Wam zwrócić uwagę, że e, w tym modelu kierownica jest regulowana e, czternastką kluczem, jak dobrze pamiętam, te śrubki luzujemy i sobie wtedy kolumnę kierowniczy usta- kierownicy ustawiamy pod siebie, jak to tam woli. Tu mamy korek do spuszczania płynu chłodniczego. Jeśli jest zalany prawidłowym płynem chłodniczym, a nie wodą, no to to nam będzie zbędne ewentualnie przy wymianie. Co więcej, teraz może zacznijmy od serwisu takiego ciągnika, bo naprawdę no nie smarujecie tych ciągników, a potem jest bieda. Eee, słuchajcie, tu jest kalamitka. Ja mam w zwyczaju zaznaczać, to tu jest kalamitka, tu jest kalamitka, tu jest kalamitka. Tutaj na sworzniu, tu również jest kalamitka. I teraz tu, tu mamy pod spodem dwie, pod hamulcami mamy dwie i e, mamy z tej strony sprzęgła również jedną kalamitkę zaznaczona. A następnie pamiętajcie o tej schowanej kalamitce, która jest tu, jak widzicie. Jest kalamitka od biegów. E, bardzo ważna i no ciężko będzie Wam tu pracować, jeśli tego nie będziecie smarowali. E, I teraz tak, e, filtry. Nie możecie założyć małego filtra do e, tego ciągnika. Musi być filtr o zbliżonej przynajmniej e, powierzchni filtrowania. To jest filtrona, filtr numeru Wam nie pokażę niestety, bo jest z drugiej strony. A tu mamy obudowę filtra hydraulicznego. W środku jest sitko, magnesy, sitko i sprężynka. Tej obudowy nie zniszczcie, bo ich nie dokupicie po prostu. Jest opcja założenia po prostu tutaj jakiegoś filtra. Widziałem, że niektórzy panowie tak robią, że tu filtr zakładają standardowy. Eee, ale wolałbym, żeby to było jednak w oryginale. Eee, no i teraz może tak, olej do silnika. Olej do silnika lejemy dziesięć W trzydzieści, sto może być. Eee, nie polecę żadnej marki, po prostu wymieniajcie ten olej na czas. Eee, do skrzyni wchodzi, słuchajcie, zaraz wam powiem ile oleju. No mówię, to wyciągniki tam nieoszczędzane na nich. E, trzydzieści dwa litry oleju hydrauliczno-przekładniowego. trzydzieści dwa litry wchodzi tu. I to jest U sto dziesięć W trzydzieści. Niektórzy tam, niektórzy tam jakiś box reklamują, no ja tego nie leję, no po prostu jeżeli producent przewidział dziesięć W trzydzieści hydrauliczno-przekładniowy, to taki leję o takiej gęstości, o takich parametrach. Tu macie miarkę. Eee, Co więcej, smarowanie mamy, silnik mamy omówiony, skrzynię biegów e, razem z hydrauliką mamy omówiony, no bo ze skrzyni on sobie pobiera olej, e, smaruje tutaj pompy, e, pompy hydrauliczne pobierają olej po prostu z tej, z tej skrzyni, tak jak w Ursusie w sześćdziesiątce e, jest, e, tak to działa, prawda? Dlatego jest ten filtr tam hydrauliczno-przekładniowy. E, I teraz wspomaganie. Nie wiem, czy będzie widać. Tam jest zbiorniczek. Czekajcie, może wyostrzę, uda mi się. Nie uda mi się wyostrzyć. W każdym bądź razie tam jest, tam jest zbiorniczek od wspomagania. I tam również możemy zalać U sto dziesięć W trzydzieści bądź jakiś, no bo ta sama pompa tej samej konstrukcji napędza wspomaganie, jak i e, podnośnik, więc uważam, że ten sam olej, jeżeli zalejemy, to będzie wszystko w jak najlepszym porządku. Eee, teraz tak, przedni most. Tu macie korek wlewu razem z odpowietrznikiem, nie uszkodźcie go, bo często po prostu odkręcacie, tutaj rozwalacie tą blaszkę, a tam pod spodem jest taka membranka, która nam chroni przed dostawaniem się wody, a wypuszcza powietrze. I do przedniego napędu olej przekładniowy. Nie będę Wam już mówił jaki, po prostu przekładniowy gęsty olej ma być zalany i tyle. Pilnujcie, żeby tu w tych zwolnicach ten olej był, no bo jak rozwalicie ten napęd, ciężko potem jest, no tryby trzeba będzie dorabiać, tak, więc e, nie, dbajcie o to. Do tego ciągnika są jak najbardziej wszystkie części dostępne na ten moment. Jeżeli chodzi o jakieś tryby, to, to również są dostępne do skrzyni biegów, łożyska są standardowe, uszczelniacze kasetowe, uszczelniacze zwykłe również są dostępne, więc bardzo fajny model. E, H D X, D X oznacza, że ma wspomaganie kierownicy w Iseki. Ten model ma wspomaganie kierownicy. Bardzo prosty, fajny ciągnik, cieszy oko i myślę, że ktoś, kto będzie ten ciągnik posiadał, będzie z niego zadowolony i zostanie mu na kilka najbliższych lat, może do drugiego pokolenia. Także zapalimy, co? Może go. Byście zobaczyli sami, jak to wygląda. Mamy luz, sprzęgło wciskamy. Grzejemy sobie świeczuszki. On oczywiście jak się nagrzeje, to nie trzeba. No w lato również nie trzeba będzie świec grzać, ponieważ będą już, będzie już silnik ciepły. No my sobie go zapalimy. Czekajcie chwilkę. No w tych modelach się długo ta sprężynka grzeje, w tych starych w ogóle. Tak on odpala. I tak się prezentuje.
Żeby, żeby zacisnąć ręczny w tym ciągniku, trzeba te hamulce wcisnąć, ręczny w dół. I co? Haj, haj. Wcisnimy sobie bieg jedyneczkę, podnośnik do góry. Mega się tym jeździ, naprawdę. Kierownica chodzi jednym paluszkiem. Super.